Cześć, tutaj Konrad, Szkoła Gitarowa Gorria. W dzisiejszym odcinku pokażę Ci dwanaście błędów początkujących gitarzystów, których pragnę, abyś unikał. Prostuję je codziennie i nie chcę, aby spotkały również Ciebie. Trudno się ich oduczyć niż raz, a dobrze nauczyć. Checklistę błędów, które wymienię, dostaniesz w pierwszym linku w opisie. Checklista będzie dostępna również na mojej grupie wsparcia, na której możesz zadać mi dowolne pytanie i dostać na nie rozwiązanie. Zaczynamy. Nieprawidłowe ułożenie lewej ręki na gryfie. Zasada jest jedna. Bierzesz rękę, bierzesz swój kciuk, kładziesz go na środku gryfu, z tyłu puszczasz rękę do przodu, kciuk powinien się znajdować między palcem środkowym a serdecznym. Z tej pozycji przyciskasz dźwięki prostopadle na gryfie w ten sposób. Małą częścią opuszka palca znajdującą się poniżej paznokcia. W ten sposób. Wszelkie inne chwytanie gryfu bokiem jakoś tak jest błędem. Nie rób tego, proszę. A jeśli wyciągniesz argument, ale mój idol gitarowy tak robi, to dopóki nie grasz w połowie tak dobrze jak twój idol gitarowy, nie warto tego robić, bo sobie zepsujesz przyszłość, przygodę z grą na gitarze. Mogło być Ci łatwiej, a w ten sposób sobie tylko i wyłącznie utrudnisz, bo skrócisz sobie zasięg. To nie obejmuj ręką gryfu na górze. Zacznij od fundamentu, od podstawowej techniki, która pozwoli Ci zagrać na gitarze najwięcej. Bo nie tylko riffy i solówki, ale również z tej pozycji możesz grać akordy, bo z tej pozycji właśnie palce pracują niezależnie i uczysz się tej niezależności na gryfie. Dalej, błąd numer dwa. Zbyt mocno przyciskasz dźwięki na gryfie, przez co spinasz się i męczysz. Jeśli ciśniesz dźwięki, to nie dość, że je rozstrajasz, to jeszcze bardzo ciężko się gra. Nie trzeba tego wcale robić. Można znaleźć najmniejszą siłę potrzebną do wydobycia dźwięku i robisz to w ten sposób. Nieprzerwanie uderzasz prawą ręką daną strunę, nieważne czy w górę, czy w dół, czy naprzemiennie. Wybierasz sobie próg, tłumisz tę strunę najpierw i uderzasz nieprzerwanie. Potem zaczynasz dociskać. Kiedy dźwięk zaczyna brzmieć, oznacza to, że nie musisz już więcej go cisnąć. I zdziwisz się, jak niska jest ta najmniejsza siła potrzebna do wydobycia dźwięku. I teraz wystarczy znaleźć to dla każdego palca, na każdej strunie, na każdym progu. W ten sposób unikniesz zmęczenia, będziesz mógł grać długo, bez spięcia. I o to chodzi. Luz w grze to podstawa. Przyciskasz w złym miejscu na progu. Bardzo często widzę to wśród początkujących gitarzystów, że cisną po prostu w złym miejscu progu. Zamiast cisnąć dźwięk na środku, przyciśnij dźwięk przy samej blaszce, gdzie napięcie struny jest największe, a dociśnięcie dźwięku najłatwiejsze. Chcesz to robić na każdej strunie, na każdym progu, który wykonujesz. Pamiętaj, przy blaszce będzie najłatwiej. I teraz ważne, nie przy blaszce z lewej strony, tylko przy blaszce z prawej strony. Czyli jak jestem na szóstym progu, to jest to ta blaszka, którą tutaj widzisz. Błąd następny. Przyciskasz nie tymi palcami, grasz niefizjologiczną pozycją ręki, czyli nie stosujesz zasady palec na próg. Wszystkie sekwencje na gitarze, większość, dziewięćdziesiąt procent, można ustalić konkretnym opalcowaniem.
które pozwala Ci swobodnie grać na gitarze. Najczęściej będzie to zasada palec na próg, czyli zasada, w której każdy próg ma przypisany palec. Z tej pozycji możesz grać całe skale, całe patenty, całe utwory w jednej pozycji, nie zmieniając pozycji ręki, ułatwiając sobie tym samym sprawę. Poprawne ustawienie takiej pozycji, zasady palec na próg w większości utworów pozwoli Ci łatwiej grać na gitarze, łatwiej wykonywać te partie, bo każdy próg będzie miał swój przypisany palec i mniej będzie Ci się mylić w trakcie. Kolejny błąd. Robisz ćwiczenia na lewą rękę, ale robisz je źle. Chociażby najczęściej widzę to w pajączkach i w odwróconych pajączkach, bo większość ludzi robi je po prostu fatalnie, bo nie wie, jak je zrobić dobrze. Większość moich uczniów, który przychodzi tutaj poprawiać do mnie błędy, robi pajączki tak, bo tak im poprzedni nauczyciel pokazał, albo tak zobaczyli w necie, a przynajmniej tak im się wydaje, że tak zobaczyli w necie. Po prostu nie widzieli i nie widzą swoich błędów, które przejawiają się w taki sposób. W dziewięćdziesięciu procentach przypadków pajączek wygląda tak. Taki pajączek w niczym nie pomoże. Pajączek powinien kształtować poprawną pozycję ręki oraz niezależność palców lewej ręki. Jeśli odrywasz palce daleko od podstrunicy, po pierwsze jest to ogromnym błędem, którego nie rób nigdy. Chcesz zawsze trzymać ręce blisko podstrunicy, blisko gitary, jeśli chodzi o prawą rękę też, to robienie pajączka w taki sposób naprawdę nic nie ćwiczy. Dlatego, że pajączek powinien rozciągać rękę. To po pierwsze. Po drugie, ćwiczyć siłę. Jeśli ty sobie odrywasz te palce, to nie ćwiczysz w ogóle siły w takiej pozycji, w jakiej powinieneś ćwiczyć. Nigdy wtedy nie wykształcisz, nie ukształtujesz siły ręki i będziesz ograniczał swoje możliwości gitarowe w przyszłości. Teraz przejdźmy do prawej ręki. Bardzo często widzę takie błędy w prawej ręce. Pierwsze to jest niepoprawne ułożenie całkowicie ręki na gitarze. Mianowicie chylenie się nad gitarą, bo oczywiście nie widzisz tego, co grasz, no bo nie widzisz, musisz popatrzeć, więc się kładziesz na gitarze i prawą ręką kostkujesz równolegle do gryfu, co skutkuje fatalnym brzmieniem i bardzo wielką niewygodą w grze na gitarze. No tak to już jest, że z tej pozycji nic nie uciągniesz, chyba że jesteś Eddie Van Halen, to wtedy tak, ale raczej nie jesteś. Więc aby poprawnie grać na gitarze, po to masz tutaj ten korpus, bierzesz łokieć, opierasz to po przekątnej do body gitary, mniej więcej na wysokości mostka kładziesz rękę, grasz między humbuckerami. Ja mam dziurę i humbucker, o tą dziurę już się mnie milion osób pytało, tak, podoba mi się taka dziura, fajna jest ta dziura.
Myślę, że to rozwiązuje ten temat. Graj między humbuckerami, jeśli je masz, albo między przystawkami. Tu będzie najbardziej zbalansowane brzmienie, które będzie pasować do największej ilości utworów, szczególnie na początku Twojej przygody z grą na gitarze. Więcej Ci na razie nie potrzeba, chcesz zbudować fundamenty dobrego brzmienia. Po niepoprawnym ułożeniu prawej ręki na gitarze kolejnym błędem jest ułożenie kostki, które u wielu jest po prostu fatalne. Większość osób, kiedy przychodzi pierwszy raz albo uczy się gdzieś z neta, trzyma kostkę albo tak, w ten sposób i próbuje kostkować w ten sposób, albo trzyma kostkę tak i próbuje kostkować w ten sposób, albo trzyma kostkę o tak i próbuje kostkować z tego miejsca. Nie, prostujesz palec, kostkę kładziesz w prawo od siebie, zaginasz palec, dokładasz kciuk z góry, przystawiasz do mostka w pozycji, której Ci powiedziałem, przykładasz blisko do struny, wkładasz minimalne napięcie na kciuk, które powoduje zmianę kąta natarcia kostki, dzięki temu ona łatwiej ślizga się po strunach i z tej pozycji dopiero cokolwiek robisz. Kolejna sprawa to jest niepoprawne kostkowanie. Widzę głównie trzy błędy pojawiające się wśród adeptów gitary. Pierwszy, kostkowanie z przedramienia. Zobacz, jak to głupio wygląda. Nie jesteś w stanie grać dokładnie, korzystając z tej techniki, po prostu Ci nie wyjdzie. Kolejny błąd to jest granie z samych palców w ten sposób. Fatalne to jest, również tego też nie rób. Trzecia opcja, którą widuję bardzo często, to jest coś, co nazywam smarowanie bułki masłem i wygląda to mniej więcej w ten sposób. Uniemożliwia to dokładną grę na gitarze. Powinno to wyglądać w ten sposób. Kostkowanie na gitarze to dwa ruchy połączone w jeden. Jest to ruch obrotowy przedramienia, który jest aż niewygodnie luźny, z drugim ruchem, dopasowaniem po prostu ręki do struny, którą grasz. Grając strunę E będziesz grał, trzymał rękę wyżej, grając strunę E najwyżej będziesz trzymał rękę niżej. To jest normalne i naturalne i te dwa ruchy musisz pogodzić, grając na przykład skalę na gitarze czy cokolwiek na gitarze. Czyli nie dość, że jest ruch obrotowy, to jest jeszcze ruch pozwalający dopasować rękę do konkretnej struny. Dalej, po niepoprawnym kostkowaniu jest brak synchronizacji, który jest po prostu pokłosiem niedokładnej gry na gitarze. Z czym jest synchronizacja? Jest to dociśnięcie dźwięku dokładnie w tym samym momencie, w którym go kostkujesz. Tylko tyle, to takie proste. I wyjdzie Ci to, jeśli zrobisz to w odpowiednio wolnym tempie i będziesz w stanie się zastanowić nad tym, co grasz. Nie masz planu nauki, czyli nie wiesz, jakich utworów i jakich technik powinieneś się uczyć. I tutaj jest dodatkowy punkt, nie wiesz, jak się tych utworów uczyć i jak się tych technik uczyć. Dwie kompletnie różne rzeczy i o ile nie wiem, na jakim jesteś poziomie i nie wiem, jakie mogę zaproponować Ci utwory, to mogę Ci zaproponować mój sposób podejścia do utworów. Dzielisz całość utworu na małe, zjadliwe elementy. Potem ćwiczysz je wszystkie oddzielnie.
Później izolujesz problematyczne elementy i dopiero na koniec, kiedy wyeliminujesz wszystkie problemy, łączysz części, czyli robisz łączniki pomiędzy nimi. Załóżmy, że mamy utwór Breaking the Law i mamy dwie pierwsze części tego utworu. Riff główny i zwrotkę. Nie grasz od razu całości, to strata czasu. Bierzesz małe elementy z pierwszej części, małe elementy z drugiej i ćwiczysz je oddzielnie w ten sposób. Pierwszą frazę możesz podzielić na trzy różne części. Pierwszą, drugą i trzecią. Ćwiczysz je oddzielnie, dopóki nie zagrasz ich bezbłędnie. Kiedy zagrasz je bezbłędnie, bierzesz na warsztat drugi riff. Uczysz się najpierw akordów, które występują w utworze. Potem uczysz się bicia. Spróbuj zagrać same bicie. Staram się sobie wyobrazić muzykę w głowie, przenieść rytm na prawą rękę i dopiero zaraz włożę w to akordy w trzecim kroku, tak? Czyli mam ogarnięty rytm, mam ogarnięte akordy, bo zrobiłem to oddzielnie, teraz to łączę. W ten sposób. Jeśli chcesz, skorzystaj z tego sposobu nauki utworów. Kolejny błąd to jest nie dawanie sobie czasu na przemyślenia tego, co robisz na gryfie i na gitarze z rękami oraz z utworami czy technikami. Nie myślisz do przodu, przez co nie grasz płynnie. Zasada jest jedna. Grając tutaj riff, na samym końcu ja już myślę o tym, jak brzmi kolejna część. Jeśli nie jesteś sobie w stanie tego wyobrazić, nie masz pojęcia, jak to brzmi, myli ci się to, nie jesteś jeszcze gotowy na to przejście w płynnym rytmie, bo po prostu części nie zostały opanowane oddzielnie. Kiedy masz je wgrane, zautomatyzowane pod rękami, jesteś w stanie sobie je wyobrazić, wiesz, gdzie są na gryfie dokładnie, wtedy możesz zacząć łączyć te partie na gitarze. Jeśli chcesz, abym to ja poprowadził Cię na tej drodze gitarowej, masz dwie opcje. Kurs gitary na dole albo lekcje prywatne. Możesz również napisać do mnie na grupie, tam na pewno, jeśli nie ja, to ktoś Ci na Twoje pytanie odpowie. Pamiętaj o tym, że checklista czeka na Ciebie na dole, możesz sobie te błędy odebrać, sprawdzić, czy je robisz, zaznaczyć je sobie kółkiem i nad nimi właśnie pracować, aby zawsze nad tym pamiętać i je po kolei wszystkie wyeliminować. Ja jestem Konrad, to jest Szkoła Gitarowa Gorria, a my widzimy się w kolejnym materiale o gitarze.